Widzowie, dzisiaj się nagrywanie włączyło już od 8 rano, wam powiem, bo akurat dzisiaj jeszcze no to miałem czas, żeby sobie pograć. I no i widzicie, koleżanka już pisze siema, bo dzisiaj ją poznałem. I dzisiaj, widzowie, będziemy wytradować się z gościami na trading plaży. Próbujemy przynajmniej na trading plaży. Gdzie tutaj koleżanka jest? Okej. Widzowie, ostatnio był konkurs na peta mi nie napisaliście niku. I mamy też tutaj, widzowie, petę z Merchantów. No, mamy też petę z Merchantów Immortusy. I jeszcze kupiłem te Haslotle. Abym nie miał z kim się wytradować, żeby wykupywać te wszystkie pety, nie? Chodźmy zaraz. Wejdę Hoverboarda. <clears throat> Zrobi w Game Pass, aha. Jak zrobić hoverboarda zamiał. <laughs> Zamiał. I widzowie. A co za chce? No, okej. Jak coś, to widzowie dwie. Jak coś, to dwie łapki w górę i lecimy z tematem, nie? Widzę, że Dawdo mi oczywiście napisał. Bardzo dziękuję, Dawdo, za miły komentarz. Bardzo cię lubię, Dawdo. Dzięki za milion. <laughs> Nie za milion. Dawdo, dzięki oczywiście za komentarze. Bardzo cię pozdrawiam tam. Pozdrawiam tam na serię. Co Robuxy? Co? Co Robuxy? Co Robuxy? Idę pokopać trochę za chwilę. Chodź się zbugować. Idziesz się zbugować. Dobra, napiszmy, czy się chce zbugować. Przepraszam. Czekawkę mam. Oczywiście mój skinek, widzowie, piszcie, czy fajny. I Dawno mi tam napisał, że przepraszam, że nie go skopiowałem, po prostu mi się bardzo podobał. Przepraszam cię, Dawno, za skinka, którego skopiowałem, po prostu bardzo mi się podobał, wiesz, nie? Mówię, że jeszcze Coca-Cola skopiuję, będzie najlepszy.
Idziesz? Oj, widzowie! Ej, jedna łapka w górę to 1 trylion coinów w następnym odcinku. Za mną. Sorki, że będę tak bzyczyć telefon, jeżeli będę pisał. Przynajmniej trochę zaczekać, bo ona nie ma hoverboarda. Ale będę ładowała tylko 800 robuxów. Ale już można za to takiego skinka zrobić. 1 trylion, widzowie, jedna łapka to 1 trylion w następnym odcinku. Będziemy se driftować. Jedna łapka to 1 trylion. I tak bijemy tutaj dwie łapki, to będą 2 tryliony w następnym odcinku. Glacier. Podjeżdżam już hoverboardem. Już tutaj widzę zbugało, że oczywiście na telefonie gram, bo nie mogłem komputera włączyć, to się nie udało. I widzowie, więc muszę tutaj wejść. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Teraz musimy iść tak. Majka, dawaj. Cyk, cyk. Jadę, że ona... No kurde! Widzowie, ja spadłem, no. Oczywiście to jakaś Nikula mnie powyzywała. Bęk.
Idziesz. Aha. Ja dałem D na jeden day. <laughs> Jeszcze tego. Widzowie, jeszcze szansa tego, więc wbijcie mi tutaj 10 łapek, to ja kupuję kartę na 1700 Robuxów. Jeżeli będzie 10 łapek, to kupuję 1700 Robux. Kupuję 1700 Robuxów i widzowie, jak będziemy kupować to te jajka, tak? Czekajcie. Wytraduję się. Sekund, widzowie. Patrz to. Patrz to. Muszę. Widzowie, tak wam też muszę nagrać. Chciałam się z wami, widzowie, pożegnać. Dziękuję, że oglądacie ten odcineczek. Dawno zapraszam do mnie na kanał. Dzięki za subskrypcję. Chciałem ci tego się dawno podziękować, że mi dałeś taki komentarz. Bardzo dziękuję. Nie.